Witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj znowuż troszkę o polityce, troszeczkę o gospodarce może. Znowuż będę chwalił obecnie rządzących. Może z jednym wyjątkiem. Może zacznę od tego wyjątku. No na pewno absolutnie PiS i niestety pan prezydent, który jest w ogóle bardzo sympatyczną osobą i ja akurat jestem dumny z tego, że mamy takiego prezydenta, bo po Lechu Wałęsie, Aleksandrze Kwaśniewskim i Bronisławie Komorowskim czy Komorowskim, no po prostu jest to odświeżająca zmiana. Ten kamyczek w bucie czy tam łyżka dziegciu w beczce miodu to nieszczęsna ustawa frankowa, która no, była obiecana i nie została wprowadzona. Te próby, jakie tam są, zdaje się, projekt jest no, dość kiepski z tego, co wiem i no i powinno to być na pewno zmienione. Tym ludziom na pewno trzeba pomóc, bo narzekania banków, że oni na tym stracą, no tak naprawdę no to psu na budę. No po prostu skoro robili to, co robili, a z perfidią oszukiwali ludzi, kręcąc tymi kredytami, no bo to jest wiadomo w tej chwili, że nie było żadnych kredytów frankowych, podobnie jak Polisolokat i podobnie jak niedawno jeszcze wciskaniu przez czołowe banki działające w Polsce fatalnych papierów firmy pana Leszka Czarneckiego, czyli upadającego GetBacku, w tej chwili jedna z większych afer finansowych, no o wiele większa tak naprawdę niż Amber Gold. To no bankom tak naprawdę z bankami nie powinno się liczyć w tym momencie. Ja oczywiście wiem, że jest lobby bankowe ogólnoświatowe i to jest jakiś tam problem, ale powiem tak, że dla rządzących parę set tysięcy, a z rodzinami pewnie zdecydowanie więcej ludzi, którzy na nich głosują, powinno być ważniejsze niż nacisk, nie wiem, tam nawet najpotężniejszych prezesów banku. Powinno. Czy tak będzie? Nie sądzę tak naprawdę, ale powinno. Natomiast jeżeli chodzi o plusy, no cóż, no wszyscy widzimy, że wskaźniki gospodarcze szybują w górę. Jesteśmy na tle Europy absolutnie jednym z czołowych liderów, no może tylko Rumunia nas przegania, bo tam u nich jest zdecydowanie bardziej zliberalizowana gospodarka. Ale minimalne bezrobocie. Ja tutaj rzucam okiem tak troszkę na pomocy, jakie mam, czyli jakąś tam wyrwaną stronę z czasopisma. Programy socjalne, które naprawdę pozwoliły ludziom żyć, pozwalają ludziom żyć godniej, zlikwidowały ten taki naprawdę patologiczny margines Kiedy po prostu no, ludzie nie mieli tak naprawdę pieniędzy na to, żeby dzieciom dać kanapkę do szkoły. Ta dziura jest jeszcze w dalszym ciągu duża, no bo powiedzmy, że 500, ja akurat mam trójkę dzieci, dwójka już jest dorosłych, trzecia najmłodsza córka jest wychowywana w tej chwili przez moją byłą żonę i w nie najgorszym tam standardzie. No, ja po bankructwie żyję no, naprawdę za bardzo, bardzo, bardzo niewiele. Kiedyś bym sobie nie wyobrażał, że można przeżyć za takie pieniądze, a dzisiaj muszę. Daje się. Natomiast no, dobro dzieci jest niezwykle istotne i ważne jest to, że władza robi naprawdę dużo, żeby to jakby wyrównać szanse. Narzekanie opozycji lub niektórych tam postaci medialnych, że nie ma gdzie zaparkować samochodu nad morzem, bo hołota z 500+ rzuciła się na plażę, jest po prostu żenujące. No, jest żenujące i tacy ludzie z takimi komentarzami powinni być usunięci z przestrzeni publicznej, medialnej na pewno. Gdzieś tutaj czytam, i to jest prawda, bo <laughs> to już wcześniej się z tym zapoznałem, że Instytut Jagielloński policzył, że rząd Donalda Tuska złożył ponad 100 obietnic wyborczych i prawie żadnej z nich nie spełnił. Słuchajcie, absolutny chyba rekord światowy. Gdyby rozliczać polityków za rzeczywiste działania, to panu Donaldowi Tuskowi nawet myśl nie powinna przemknąć przez mikrosekundę, nanosekundę, przez głowę, żeby wtrącać się do polityki polskiej i jeszcze gdzieś tam tworzyć jakąś taką nadzieję dla swoich zwolenników, że może kiedyś wróci na białym koniu, tak jak mniej więcej takie ma szanse chyba jak Rydz-Śmigły rzeczywiście po wojnie. Na pewno <laughs> oczekiwany jest z mniejszym entuzjazmem, bo liczba ludzi, którzy na niego czekają, no to są chyba tylko działacze Platformy Obywatelskiej. Może jeszcze Nowoczesnej, kropka. Natomiast obecny rząd, może trochę nieudolnie, ale jednak realizuje praktycznie wszystkie swoje obietnice, z wyjątkiem jednej bardzo ważnej, czyli wprowadzenia ustawy antyaborcyjnej. I to jest plama na honorze, prawda? Czyli to oprócz tej ustawy bankowej jakby o kredytach frankowych, no to jest największy zarzut, jaki można i naprawdę bardzo poważny, jaki można złożyć wobec partii, no, jakby nie było programowo prawicowej, prawda? No, jeżeli chodzi o gospodarkę, to troszkę socjalne jednak, natomiast programowo partia prawicowa, która ma stać na straży wzrostu demograficznego, ochrony rodziny i tak dalej, więc niezałatwienie przez 3 lata sprawy aborcji, gdzie milion osób podpisało petycję i w tej sprawie i jakby wrzucenie jej do tak zwanej zamrażarki sejmowej, no jest po prostu czymś, co dla mnie jest największym, jakby z tym mam największy problem, jeżeli chodzi o PiS ewidentnie. Natomiast w zasadzie absolutnie większość swoich obietnic zrealizowała lub przynajmniej realizuje. No jakie zarzuty ma na przykład opozycja przeciwko rządowi? No jednym z najbardziej kuriozalnych i to chciałbym to w jednym z pierwszych właśnie odcinków poruszyć, no to jest sprawa kupienia od Radziwiłłów, Czartoryskich, przepraszam bardzo, ich kolekcji. Jest to podnoszone, pamiętam, czytałem gdzieś taki post na Facebooku, lub że jest to jeden z przykład afer pisowskich. No jeżeli za aferę rozumiemy kupienie za 500 milionów złotych, czyli pewnie jakiś ułomek tego, co przewaliła Platforma, no chciałbym tylko powiedzieć, że dla mnie aferą było na przykład to, że pani Gronkiewicz-Waltz i Rada Warszawy przekazała kilkaset milionów złotych na budowę stadionu Legii. Jakby nie było stadionu, który powinna sobie wybudować prywatna firma, którą był ITI czy tam Legia, nieważne, między tymi firmami troszkę zaczynam się gubić w tym. To nie ma tak naprawdę znaczenia. Ważne jest to, że pani Gronkiewicz-Waltz, moja była sąsiadka zresztą z Międzylesia, mieszkaliśmy od siebie parę domów, kiedy mieszkałem w Warszawie, to zanim się przeprowadziliśmy do Anina, to pani Gronkiewicz-Waltz postanowiła jakby wypłacić hojną rekompensatę TVN-owi za pomoc w wygranych wyborach dla Platformy Obywatelskiej, bo innego wytłumaczenia tej decyzji nie widzę, ponieważ nie wiem, no państwo, które buduje stadion prywatny, prywatnej firmie i dzierżawi go za friko. Co prawda ustawa o dzierżawie była podpisana jeszcze za rządów pana prezydenta Kaczyńskiego jako prezydenta Warszawy, ale z tego co wiem, ale no wtedy nie było jeszcze nowego stadionu Legii, czyli była tylko umowa o dzierżawie stadionu, ale nie było tego stadionu, który później został wybudowany za państwowe pieniądze. No cóż, bywa. Natomiast podnoszenie jako skandalu tego, że przejęliśmy jedną z największych kolekcji dzieł sztuki, jaka pojawiła się na rynku kolekcjonerskim w ogóle i możliwość jej zakupu przez ostatnie kilkadziesiąt lat chyba na świecie w ogóle, no jest skandaliczna. Czyli cóż jest aferalnego w tym, że kupujemy absolutne arcydzieła, no już, ja już nie mówię o tym głównym, prawda, czyli Damie z gronostajem, czy tam Rembrandtem, prawda, tam krajobraz z Samarytaninem, o ile dobrze pamiętam, to mnóstwo innych eksponatów, które naprawdę są bezcennym dobrem kulturowym, który powinien pozostać w Polsce i powinien być w rękach mecenatu państwowego. Ja w ogóle jestem raczej zwolennikiem liberalizmu gospodarczego, ale jeżeli chodzi o kulturę, sztukę, edukację, to tutaj jednak pieczę nad tym powinna w dużej mierze powinno mieć państwo. Słuchajcie, no to byłoby może na tyle dzisiaj w tym odcinku. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do odwiedzin na mojej stronie www.adambecker.pl. Zapraszam do śledzenia mnie na Twitterze i Instagramie. Do usłyszenia.